Zapraszamy na nasz wirtualny mecz. Dołącz do naszej drużyny.
Bądźcie naszym dwunastym zawodnikiem.
Ten mecz musimy zagrać wszyscy razem.
Zapraszam wszystkich kibiców ROW-u Rybnik i naszych przyjaciół do wzięcia udziału w tym meczu. Rybniku, jesteśmy z Tobą.
Witam serdecznie. Jako prezes, prezes Klubu Sportowego ROW tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery w związku z rozpoczęciem meczu pomiędzy ROW-em Rybnik i COVID dziewiętnaście rozpoczynam nominację do zabawy, którą chcemy przez nasz klub przeprowadzić. Nominuję jako pierwszego pana prezydenta miasta Rybnika, pana Piotra Kuczerę oraz wszystkich trenerów związanych z klubem sportowym ROW tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery oraz M K P ROW Rybnik. Chciałbym jeszcze dodać, że też bym chciał jeszcze nominować pana prezesa Gabriela Cyrulika, prezesa S I G U. Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich i zapraszam do zabawy.